Witam Was ponownie, drodzy przyjaciele. I znowu macie przed sobą ukrzyżowanego Chrystusa. Znowu możecie na Niego popatrzeć, chociaż ten ostatni raz. Dziękuję Wam za to, że jak dotąd zechcieliście słuchać moich opowieści ze spotkań z Chrystusem, wpatrując się w obraz, który dostałem w dniu moich prymicji i który od ponad 30 lat towarzyszy mi w każdym niemal dniu. Przepraszam Was, że nie wszystko było w tych opowieściach poukładane. Nieraz musiałem szybko notować to, co Jezus chciał Wam powiedzieć. To, czym chciałem się z Wami podzielić, płynęło prosto z najgłębszych pokładów mojego serca. Prosto do Was, często niejako omijając rozum. Dziś niestety, czy chcemy, czy nie chcemy, musimy pożegnać się z ukrzyżowanym Chrystusem. To już ostatnie spotkanie z Nim. Ale nie martwcie się. Chciałem wam na koniec powiedzieć, że tak naprawdę to wcale nie musicie się z Nim żegnać, bo każdy z was ma swojego ukrzyżowanego Chrystusa. Być może jest to maleńki krzyżyk, który wisi na twojej szyi od dnia pierwszej Komunii Świętej. Może jest to obraz w twoim domu, przekazywany z pokolenia na pokolenie. Może jakiś krzyż, na który już dawno przestaliśmy zwracać uwagę. W każdym domu jest Chrystus, który towarzyszy ci zawsze, który patrzy na wszystko, co robisz, na to, jak pracujesz, jak odpoczywasz, jak rozmawiasz, jak milczysz, jak się kłócisz, jak płaczesz. Patrzy na to, jak czynisz dobro i patrzy na to, jak czynisz zło. Chrystus, który wysłuchuje Twoich modlitw, nawet wtedy, kiedy ich nie ma. W każdym domu jest On, Chrystus, Twój Chrystus. Tak, można by tak powiedzieć, tylko Twój. Jakby poza Tobą nie miał On innego człowieka na świecie. Bo Ty, właśnie Ty, jesteś dla Chrystusa najważniejszy. Jesteś dla Chrystusa najważniejsza.
Każdy człowiek jest dla Niego najważniejszy, jest jakby całym Jego światem. Myślisz, że to niemożliwe? Dla człowieka tak, ale nie dla Chrystusa, bo dla Boga wszystko jest możliwe. A zatem wcale nie musisz żegnać się z Chrystusem. On żyje z tobą. Czy całujesz Jezusa obecnego w twoim domu? Codziennie? Czy wiesz, że jest On lokatorem twojego mieszkania, mimo że do dzisiaj go nie zameldowałeś? Jezus żyje wśród nas. Co więcej, powiem wam, drodzy przyjaciele, On żyje w każdym z nas. Czy pamiętasz może rozważanie o rękach Jezusa? Popatrz jeszcze raz na swoje ręce. To są ręce Jezusa. Czy całujesz je? Co robisz swoimi rękami? A czy pamiętasz rozważanie o sercu Jezusa z tej z prawej strony? Tak, ten wiszący Chrystus, na którego dzisiaj patrzysz, to jesteś także ty. Jezus żyje w tobie. A czy pamiętasz ostatnie rozważanie o Jego obliczu? Twarz żyjącego obok ciebie człowieka, obojętne czy go znasz, czy nie, to twarz Chrystusa. Nie, nie musimy żegnać się z Chrystusem. On jest wszędzie, ale najchętniej przebywa w głębinie twojego serca. On cię nigdy nie opuści. Przed spotkaniem z wami, drodzy przyjaciele, dziś po raz ostatni pytałem wcześniej mojego ukrzyżowanego Chrystusa, co On chciałby, abym wam powiedział. Przyznam wam się szczerze, że wszystko, co do was mówię, zawsze konsultuję z moim ukrzyżowanym Chrystusem. Tak było zawsze. Nie powstało ani jedno rozważanie, w którym bym go nie prosił, aby to On mówił, a nie ja. Tym bardziej dzisiaj, na kilka dni przed Jego śmiercią, z wielkim lękiem, z drżeniem jestem tutaj, aby mówić w Jego imieniu.
Co Ty chciałbyś mówić do nas, Chryste, z Twojego krzyża? Tak go zapytałem w tym tygodniu. I o dziwo usłyszałem odpowiedź. Zwykle Jezus długo milczał, zanim coś mi powiedział. Tym razem jednak odpowiedź, cicha, ale stanowcza, padła od razu. A co mówi ktoś, kto odchodzi, kto umiera? Gdy obecni są przy jego łóżku ci, którzy go najbardziej kochają? Zapytał mnie Jezus. Ostatnią wolę, testament, odpowiedziałem cicho. A zatem powiedz ostatnią wolę. Ale czyją, Jezu? Twoją czy moją? Ja już swoją wypowiedziałem, ciągnął Jezus. Czyż nie znasz 7 ostatnich moich zdań, które padły z krzyża, zanim skonałem? Tak, oczywiście znam, odrzekłem. I ludzie też je znają, mówił dalej Chrystus. Powiedz więc to, co ty chciałbyś powiedzieć, gdybyś za 3 godziny miał odejść z tego świata. Wypowiedz swoją ostatnią wolę. Czyż przed chwilą nie mówiłeś, że ja żyję w każdym z was? Żyję przecież także w tobie. A zatem dzisiaj udzielam ci głosu. Boję się, odparłem. Nie bój się, rzekł Jezus. Możesz mówić, co chcesz, ale mów ludziom to, co uważasz za najważniejsze. Czy rozumiecie, drodzy przyjaciele? Czy wybaczycie mi? Jezus udzielił mi głosu. Mam mówić do was moją ostatnią wolę, mój testament. Jak to uczynić? Zrobię to, owszem, bo On tego chce, ale z jakimś wielkim drżeniem. Wybaczcie, jak coś będzie niewłaściwego.
Wypowiem zatem to, co według mnie jest najważniejsze w tym wszystkim, co kiedykolwiek do was mówiłem. I pozwólcie, że ten mój testament oprę o ostatnie słowa Chrystusa z krzyża. Jezus najpierw powiedział: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Pozwólcie, przyjaciele, że to rozwinę. Przebaczcie. Przebaczcie sobie wszystko. Pojednajcie się w rodzinach. Niech każdy mąż przytuli dzisiaj swoją żonę. Niech powie jej coś dobrego. Dobrze, że jesteś, dobrze, że cię spotkałem. Niech żona uczyni podobnie. Pojednajcie się w miłości. Szanujcie się, szanujcie się nawzajem. Małżonkowie, szanujcie się. Dzieci, szanujcie waszych rodziców. I wszyscy przebaczcie, choćby to wam wyrządzono wielką krzywdę. Proszę was o to. Drugi punkt ostatniej woli jest oparty na słowach Jezusa do skruszonego łotra wiszącego obok na krzyżu. Powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Przyjaciele, pamiętajcie zawsze o tych słowach. Dziś Jezus chce ci dać raj. Chce ci dać siebie. Dzisiaj będziesz ze mną w raju, mówi. Ze mną, cóż za towarzystwo. On jest z tobą. Nawet w najcięższej sytuacji. On cię nigdy nie opuści. Z Nim będziesz w raju. Uwierz w to. Raj, niebo, Królestwo Niebieskie to nie mrzonka, to nie fantazja, to rzeczywistość. To twój i mój prawdziwy ekosystem życia. Właściwie już tam jesteśmy, choć jeszcze nie widzimy Boga twarzą w twarz. Jezus nie patrzy w przeszłość, nie patrzy na twoje grzechy. Dla Niego liczy się dziś, dziś będziesz ze mną w raju. On nie chce z niczym zwlekać. On pragnie cię mieć zawsze przy sobie i zrobi wszystko, aby doprowadzić cię do domu Ojca.
Ileż nadziei i światła jest w tym jednym zdaniu. Dziś będziesz ze mną w raju. Pozwólcie, że przeczytam tu słowa Cyryla Jerozolimskiego z IV wieku. W jednej z katechez mówił tak. O wielka i niewypowiedziana łaska! Nie wszedł jeszcze do raju wierny Abraham, a łotr już wchodzi. Jeszcze nie weszli Mojżesz i prorocy, a grzeszny łotr wchodzi. Przed tobą już dziwił się temu Paweł, gdy powiedział, gdzie wzmógł się grzech, tamtym obficiej wylała się łaska. Ci, co znosili upalenie, jeszcze nie weszli, a wszedł ten, który przyszedł o 11 godzinie. Niech nikt nie mruczy przeciw gospodarzowi, bo on mówi: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy. Czyż nie wolno mi w swych sprawach postąpić, jak zechcę? Łotr chce czynić dobrze, lecz śmierć przychodzi pierwej. Nie czeka na czyn, przyjmuje już wiarę. Trzeci punkt mojego testamentu oparty jest na kolejnych słowach Jezusa wypowiedzianych przed śmiercią. Niewiasto, oto syn twój. Synu, oto matka twoja. Przyjmijcie Maryję do swojego życia, tak jak Jan. Ona was zrozumie. Ona też przeżywała ciemne chwile, zwątpienia. Ona naprawdę nie miała łatwo. Miała syna, a jakby go nie miała. Może wcześniej planowała mieć więcej dzieci. Nie wiemy. Zgubiła swoje dziecko na 3 dni, szukała go z przerażeniem. Po 20 latach traciła go w strasznych okolicznościach. Patrzyła na jego śmierć. Mówcie Maryi o wszystkim. Ona wie, ona zna każdy wasz ból. Nic, co ludzkie, nie jest jej obce. Następnie Jezus, świadom, że już wszystko się wykonało, rzekł: pragnę.
Kochani przyjaciele, w tym kolejnym punkcie mojej ostatniej woli chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. To, o czym zawsze chciałbym, aby było w moich rozważaniach, w moich kazaniach do was, zawsze na pierwszym miejscu. Czego pragnie Jezus? Ciebie. Pragnie Twojej miłości, Twojego czasu, Twojej modlitwy. Tak, Jezus jest spragniony Twojej modlitwy. Spragniony jest czasu poświęconego tylko dla Niego. Długo się zastanawiałem, czy powiedzieć wam to, z czego teraz chcę się wam zwierzyć. Ale ponieważ jest to moja ostatnia wola, więc powiem wam, choć może bardzo się zdziwicie. Ale mówię to z pełną świadomością. Jeżeli chcecie naprawdę być uczniem Chrystusa, jeśli chcecie odpowiedzieć miłością na Jego miłość, to jest to niemożliwe bez przynajmniej półgodzinnej, codziennej rozmowy z Nim, a właściwie ciszy, wsłuchiwania się w Niego. Tak, właśnie tak. Tu chodzi o najbardziej osobisty kontakt, o przebywanie z Jezusem w milczeniu i w wielkiej miłości. Może powiedzieć tylko jedno zdanie. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. I pozostać tak przez 30 minut. Szok, pomyślicie, czy ksiądz zgłupiał? Tyle czasu, przecież to jest niemożliwe. A jednak, drogi bracie, droga siostro, to jest możliwe. Jeśli tylko chcesz, jeśli tylko ci na tym zależy. W kolejnym zdaniu, które Jezus wypowiedział z krzyża, zawarte jest Jego niezwykłe cierpienie, a nawet skarga. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Ja także w tym punkcie mojej ostatniej woli pragnę być z wami, drodzy przyjaciele, we waszych cierpieniach, we waszych krzyżach. Wiem, że są one straszne. Może straciłeś najbliższą osobę. Może zostałeś opuszczony przez współmałżonka.
Może przeżywasz czas żałoby, może straciłeś pracę, może cierpisz z powodu braku potomstwa albo nieuleczalnej choroby. Wiedz, że Bóg jest z tobą. On cierpi z tobą i w tobie, bo jest Bogiem cierpiącym. Jest Bogiem współczującym. On płacze z tobą. Ale równocześnie wiedz, że kiedyś otrze z twoich oczu wszelką łzę i że kiedyś już śmierci nie będzie, ani płaczu, ani zawodzenia, bo wszystkie te pierwsze rzeczy przeminą. Uwierz, że po tych łzach jest wieczne światło. Powoli zbliżamy się do końca mojego testamentu. Dwie ostatnie myśli będą oparte na słowach, które Jezus wyrzekł przed samą śmiercią. W pierwszym z nich nie będzie już mojego komentarza, lecz oddam głos świętemu Janowi od Krzyża. Szóste zdanie testamentu Jezusa z krzyża brzmiało: wykonało się. A święty Jan od Krzyża napisał: usiłuj zawsze skłaniać się nie ku temu, co łatwiejsze, lecz ku temu, co trudniejsze. Nie do tego, co przyjemniejsze, lecz do tego, co nieprzyjemne. Nie do tego, co smakowitsze, lecz do tego, co niesmaczne. Nie do tego, co daje spoczynek, lecz do tego, co wymaga trudu. Czy rozumiecie, drodzy przyjaciele? Wiem, że nieraz jesteście zmęczeni, tak chcielibyście odpocząć, może jakoś odpuścić już, ale wykonajcie swoją pracę do końca, żeby można było powiedzieć naprawdę wykonało się w Twojej pracy, w Twoim życiu. I w końcu na kilka sekund przed śmiercią Jezus zawołał donośnym głosem: Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego.
Niech to będzie zdanie, którym zakończysz każdy swój dzień. To jedno z najpiękniejszych zdań ludzkości. Powinieneś je wypowiadać często, także w modlitwie. Właściwie to jedno zdanie wystarczy, bo cóż można więcej powiedzieć Bogu? Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mojego. Oddajesz Mu wtedy wszystko, i ciało, i ducha, i serce, i Twoją miłość. Oddajesz Mu także swoje upadki. Niech to zdanie będzie także ostatnim zdaniem Twojego życia. Niech ono, jak klamra, zamknie całą historię Twojego życia. Tak, taka byłaby moja ostatnia wola, gdybym dziś, jak Jezus, musiał od was odejść, drodzy przyjaciele. Oczywiście dałem ją do sprawdzenia mojemu ukrzyżowanemu Chrystusowi. Czy może być? Zapytałem nieśmiało. On lekko się uśmiechnął i powiedział: widać, że jeszcze dużo musisz się nauczyć, ale to nic, wybaczam ci. Najważniejsze jest to, że napisałeś rzeczywiście prosto z serca. A teraz, powiedział na koniec Jezus, masz zabrać mnie jeszcze raz do ludzi. Chcę jeszcze raz popatrzeć na nich. Chcę, aby i oni mogli pocałować moje serce, z którego do nich mówiłem przez cały ten wielki post. Aby każdy mógł usłyszeć to jedno, że kocham Go nad życie. I tutaj Chrystus urwał i nie powiedział już nic więcej. Jego ostatnie słowa były o miłości. Kocham każdego z was nad życie. Nigdy o tym nie zapomnijcie. A spełniając Jego wolę, dzisiaj przyniosłem wam mojego ukrzyżowanego Chrystusa. Już po raz ostatni. Niestety, musicie się pożegnać, wprawdzie nie z ukrzyżowanym Chrystusem, ale z tym obrazem. Wiem, pokochaliście Go. Wielu może bardzo się z Nim zżyło. Każde pożegnanie jest smutne. Może macie łzy w oczach.
Ale póki co możecie go pocałować w serce. Żegnajcie, drodzy przyjaciele. Reszta jest milczeniem.